Cześć, z tej strony Radzio z kanału Hanys Garage, ale to już wiecie. Mōm tu dzisiej takigo Mieczysława. Praktycznie jest cały do malowaniŏ. Przedni błotnik. Tu jakieś tam rdze były, już to było kiedyś robiōne. Tu na drzwiach była takŏ malutkŏ łateczka zrobiōnŏ. Tu tyż była takŏ łatka, no troszka to zapierdolił, żech tego niy pokŏzoł przed tym, jak to było zrobiōne. No trocha to było strasznie zrobiōne i przez to może tego tyż niy pokazywoł. Ale no, trza z tego jakoś wyjść. Tak to klient se przywiōz ôd blachŏrza. Że tak to wyglōndŏ. Tu łatki niy było, ale kiedyś to było chyba przidupane lekko do zadku, bo tu już coś nasi byli. Także tak to wyglōndŏ. Tylniŏ klapa, jakieś tu wrzodki małe były. Tu to jeszcze muszã sprōbować lekko jakimś tam murzinym, czymś wyczyścić. Ale myślã, że z tego wyńdã. Tu tak samo. Na razie to je oscylacjōm zrobiōne. Tu jest ogólnie fajnie, tyż tu jakieś lekkie wgniotki były i przez to to jest tą jakoś tam piyrszŏ laga przyciągnięto tam żywicōm. Troszka tu to było słabe, no ale klient niy chcioł tu łatki robić. Tu już tyż nasi byli, tu jakoś mało wgniotka była. No tu było trocha wiyncyj, bo tyn błotnik to bōł i krzywy. I tu tyż była takŏ łata zrobiōnŏ. No, tak to klient chcioł niestety, no. Tak sie robi, jak to gŏdajōm. Jak płaci, robimy, tak gŏdŏ i w ôgōle. I tu jeszcze na masce sōm tyż takie wgniotki, niy wiym, sprōbujã to abo spoterym to powyciōngōm, abo coś z tym zrobiã, ôbejrzã. Ogólnie Mercedes cały do malowaniŏ. No cały jest. Może dachu niy bydã malowoł. Ale kaj to było? Niy, z tyj strōny to niy było. Z drugij strōny, no i tu jeszcze tyż trocha klar tyż ôdpaduje. Tu to było, ô, właśnie. Tu troszka klar ôdpaduje, bo to już ta strōna akurat była malowanŏ tyż i tył. No, zderzaczki tak samo. Jedyn tam jest nowy zderzak. Znaczy nowy jak nowy, no jeździł w podkładzie tyn zderzak jakiś tam czas. Jest taki tyż podzierany już. Tylni zderzak mŏ jakieś tam przetarci. Mōm tam ich na dworze, ale niy bydã wōm teroz tego pokazywać, bo już ciymno jest. Także tyle, no. Taki 124 coupe. No co jeszcze ô tym? No nic, no. No a jeszcze właśnie klapka tyż tu. Niy wiym, czy to bydzie widać. Jak wōm to pokŏzać? A niy bydzie tego widać, ciynżko to nagrać. Ale mŏ ta klapka tu takigo wgniota wielkigo, ale muszã piyrsze kolor do tego dobrać, bo ta klapka jest w oryginale.
O, teraz coś tu widać. O, właśnie. Także jak dobiera kolor, potym sie tōm klapkōm tyż zajmna. Co jeszcze? A, jedno jeszcze lusterko tyż tam je do malowaniŏ. Bo tu było, co tu było z tym lusterkiym? Aha, tu tyż lakier ôdchodzi, o. Lakier z tego ôdchodzi, także musza to rozebrać, wyciōngnōńć, wyszlifować i tak dalij, no. No a maska tyż ôgōlnie je cało, bo tam te gniotki, tak jak godoł, tu jakiś lakier ôdchodzi. Tyż ta maska była robiōnŏ, tu coś podźwigało, jakiś kurwa bōmble. Także takie rzeczy. Także nic, no. Na dzisiej tela. No tu jeszcze na drzwiach tyż rdza, trzeba coś z tym zrobić. Klient ôgōlnie powiedzioł tego mōm niy robić, no ale kurwa mie aż gańba, żeby tego niy zrobić, bo bych kurwa musioł 4 abo 5 dni nocy kurwa niy spać, jak tego niy zrobia, no. Także na dzisiej tela. Kōńcza. Piwko może jeszcze dupna i spać. Także pozdrawiam was, na razie, cześć!